Pouczymy się angielskiego? No to lecimy. Solidne podstawy są kluczowe w nauce angielskiego. Dlatego w tej lekcji nauczę Was, jak zadawać pytania w języku angielskim. Skupimy się na pytaniach w czasie teraźniejszym. Pamiętacie, jak powiedzieć chcę? I want. I want. A jak powiedzielibyście chcę pojechać? I want to go. I want to go. On vacation znaczy na wakacje. On vacation. Powiedzcie, chcę pojechać na wakacje. I want to go on vacation. I want to go on vacation. To Spain znaczy do Hiszpanii. To Spain. Powiedzcie, chcę pojechać do Hiszpanii na wakacje. I want to go to Spain on vacation. I want to go to Spain on vacation. A jak powiecie, chcesz, ty chcesz pojechać na wakacje do Hiszpanii? You want to go to Spain on vacation. You want to go to Spain on vacation. Chcesz pojechać do Hiszpanii na wakacje? Jak takie pytanie będzie wyglądać w języku angielskim? W języku polskim pytania zadajemy najczęściej zmieniając intonację. Mówimy, chcesz pojechać do Hiszpanii na wakacje? W angielskim takie pytanie będzie wyglądało następująco. Do you want to go to Spain on vacation? Do you want to go to Spain on vacation?
Tak więc wrzucamy na początek do, no i mamy pytanie. Easy, right? With me znaczy ze mną. With me. Zapytajcie, chcesz pojechać do Hiszpanii ze mną? Do you want to go to Spain with me? Do you want to go to Spain with me? Chcesz pojechać do Hiszpanii ze mną i Johnem? Do you want to go to Spain with me and John? Do you want to go to Spain with me and John? This summer znaczy tego lata. This summer. Zapytajcie, chcesz pojechać do Hiszpanii ze mną i Johnem tego lata? Do you want to go to Spain with me and John this summer? Do you want to go to Spain with me and John this summer? When znaczy kiedy. When. Zapytajcie, kiedy chcesz pojechać do Hiszpanii? When do you want to go to Spain? When do you want to go to Spain? Chcę pojechać do Hiszpanii tego lata. I want to go to Spain this summer. I want to go to Spain this summer. There znaczy tam. There. Powiedzcie, chcę pojechać tam tego lata. I want to go there this summer. I want to go there this summer.
Sarah wants znaczy Sara chce. Sarah wants. Dla przypomnienia mówimy I want, you want, she wants, Sarah wants. Także w przypadku jego i jej musimy dodać s do czasownika. She wants, Sarah wants. Greece to Grecja. Greece. Powiedzcie. Sara chce pojechać do Grecji na wakacje. Sarah wants to go to Greece on vacation. Sarah wants to go to Greece on vacation. With her znaczy z nią. With her. Powiedzcie, Sarah chce pojechać do Grecji na wakacje. Chcesz z nią pojechać? Dosłownie zapytacie, chcesz pojechać z nią? Sarah wants to go to Greece on vacation. Do you want to go with her? Sarah wants to go to Greece on vacation. Do you want to go with her? Anna or Sarah? Znaczy Anna czy Sara? Anna or Sarah? Powiedzcie, Anna chce pojechać do Hiszpanii, a Sarah chce pojechać do Grecji. Chcesz pojechać z Anną czy Sarą? Anna wants to go to Spain and Sarah wants to go to Greece. Do you want to go with Anna or with Sarah? Anna wants to go to Spain and Sarah wants to go to Greece. Do you want to go with Anna or with Sarah?
Żeby zapytać, czy ona chce pojechać na wakacje, powiemy: Does she want to go on vacation? Does she want to go on vacation? Zwróćcie uwagę na dwie kwestie. W przypadku jej i jego nie mówimy do, a does. Does. A dodatkowo z czasownika znika końcówka s. Does she want to? Does she want to go on vacation? Zapytajcie, czy ona chce pojechać do Grecji czy do Hiszpanii? Does she want to go to Greece or to Spain? Does she want to go to Greece or to Spain? Zapytajcie, czy Anna chce pojechać z Sarą? Does Anna want to go with Sarah? Does Anna want to go with Sarah? Czy Sarah chce pojechać do Hiszpanii tego lata? Does Sarah want to go to Spain this summer? Does Sarah want to go to Spain this summer? When to oczywiście kiedy. When. Zapytajcie, kiedy Sarah chce pojechać do Hiszpanii? When does Sarah want to go to Spain? When does Sarah want to go to Spain? Powiedzcie, ona chce pojechać do Hiszpanii tego lata. She wants to go to Spain this summer. She wants to go to Spain this summer.
In May znaczy w maju. In May. Zapytajcie, kiedy ona chce pojechać do Grecji? When does she want to go to Greece? When does she want to go to Greece? Powiedzcie, ona chce tam pojechać w maju. Dosłownie powiecie, ona chce pojechać tam w maju. She wants to go there in May. She wants to go there in May. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Chcesz zacząć mówić po angielsku, ale masz dość wkuwania na pamięć nudnych regułek z gramatyki i tabelek ze słówkami? Już dziś dołącz do naszego 30-dniowego wyzwania i naucz się samodzielnie budować wypowiedzi w języku angielskim. Bez ćwiczeń z gramatyki, bez książek i bez podręczników. Link do kursu znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Pamiętaj także o obserwowaniu nas na Facebooku i Instagramie, gdzie umieszczamy darmowe materiały do nauki angielskiego.